Cześć, witajcie. Wojtek Wychowaniec, projekt The Presja. Nagrywam kolejny film z odpowiedzią tym razem na kolejne pytanie, które chyba jest jednym z najczęściej padających pytań ze strony menadżerów, z którymi spotykamy się w takim kontekście psychoedukacyjnym i szkoleniowym. Mianowicie, na ile menedżer odpowiada za zdrowie psychiczne pracownika. Ostatnio nawet to pytanie zabrzmiało inaczej, czyli na ile, to było ze strony pracownika, na ile pracownik w ogóle może pozwać pracodawcę na przykład za to, że doświadcza dzisiaj wypalenia zawodowego, a depresji. To mówi o tym, że to pytanie jest jak najbardziej na miejscu, na ile menadżer, na ile organizacja, na ile firma odpowiada za zdrowie psychiczne pracownika. Ja od razu mówię, że nie jestem w stanie, ponieważ nie mam wiedzy, odpowiedzieć na ten temat pod kątem prawnym, ale jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie pod kątem takim psychologicznym i BHP. I trzy takie odpowiedzi na pytanie, na ile menedżer odpowiada za zdrowie psychiczne pracownika. Po pierwsze, na tyle, na ile odpowiada za jego zdrowie fizyczne. To znaczy, fizycznie jest dla nas zupełnie jasne, że na przykład linia produkcyjna jest zorganizowana w sposób bezpieczny, że na przykład są kaski, rękawice czy inne wymogi, albo zasady w pracy biurowej, prawda, żeby stanowisko pracy było odpowiednio doświetlone, a czas pracy był zgodny z prawem i zgodny z możliwościami pracownika. Tak samo psychicznie. Rolą menadżera i organizacji jest zapewnienie środowiska pracy, które będzie pozwalało na pracę w równowadze, czyli na zachowanie work-life balance, na radzenie sobie z trudnościami, że pracownik będzie dostawał takie zadania, czy tyle zadań, aby mógł je zgodnie ze swoimi zasobami psychicznymi udźwignąć. I jestem pewny, że wszyscy to wiemy, że nie unikniemy stresu, presji, bo jest tego bardzo dużo w życiu zawodowym, ale za to odpowiada pracownik i organizacja, żeby zadania, liczba zadań, ilość zadań czy trudność zadań były dostosowane do zasobów, możliwości psychicznych pracownika. To po pierwsze. Po drugie, na ile menedżer odpowiada za zdrowie psychiczne pracownika, czy w jaki sposób, no to odpowiada w związku z procedurami firmy, czyli w związku z obowiązkiem informacyjnym. Przypuśćmy, że mamy pracownika, który przychodzi do menedżera zgłaszając objawy depresji, czy jakieś inne, prawda, czy objawy lękowe, czy jakiekolwiek zaburzenie.
To odpowiedzialność menedżera polega na tym, żeby tego pracownika pokierować zgodnie z procedurą firmy. To jest, czy my na przykład dysponujemy możliwością realizacji bezpłatnych konsultacji dla pracowników, albo czy w naszym pakiecie medycznym na przykład jest możliwość skorzystania z pomocy psychologa czy psychiatry. Taki obowiązek informacyjny, czy te informacje mają olbrzymie znaczenie dla osoby, które są w kryzysie, ponieważ taka osoba sama często nie może, nie ma zasobów, żeby znaleźć informacje. Więc kwestia jest bardzo ważna, aby menedżer ze strony organizacji był przygotowany na to, żeby zrozumieć sytuację. Niekoniecznie jakoś musi, nawet nie powinien udzielać wsparcia psychologicznego, ale powinien udzielić wsparcia informacyjnego zgodnego z polityką, jaka jest przyjęta w danej organizacji. I trzeci element, na ile menedżer odpowiada za zdrowie psychiczne pracownika, to element miększy, czy bardziej miękki, taki, gdzie chodzi o to, aby nasze środowisko pracy dawało przestrzeń do tego, żeby pracownik mógł podejść do swojego przełożonego i powiedzieć: słuchaj, jestem w kryzysie, słuchaj, jest mi dzisiaj trudno, że jest to środowisko, które jest empatyczne i otwarte i pracownik wie, że może do swojego menedżera przyjść z jakimś zgłoszeniem, prawda? Ostatnio bardzo popularne stwierdzenie neurodiversity, że jest taka różnorodność, że my wiemy, że mamy różne kłopoty, różne trudności, różny rys charakterologiczny, ale że w naszym środowisku jest dla tego akceptacja. I to jest taki chyba trzeci obszar, który można by powiązać z tym pytaniem, na ile menedżer odpowiada za zdrowie psychiczne pracownika, to znaczy odpowiada za stworzenie przyjaznej, organizacja, menedżer odpowiadają za stworzenie przyjaznej, otwartej atmosfery tolerancji i akceptacji, także ze względu na neurodiversity. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że to będzie jakkolwiek dla Was użyteczne. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę dużo wiosny i dużo słońca. Trzymajcie się, cześć.